Panie Arturze, dzień dobry, witamy serdecznie ponownie w Polsce i mam pytanie, jaka była atmosfera w momencie, gdy nasza ekipa dowiedziała się już finalnie, że zajęliśmy 14. miejsce?
Wie pani co, to trzeba pytać ekipę, bo ja, w sensie ja i moje koleżanki i koledzy komentatorzy jesteśmy w zupełnie innym miejscu w hali. Nie jesteśmy z całą polską delegacją, nie jesteśmy z artystką czy całą jej ekipą, więc ja nie wiem, jakie były reakcje, ponieważ moim zadaniem jest komentowanie konkursu piosenki Eurowizji i moja lokalizacja jest zupełnie inna, więc nie wiem, jak zareagowali. Dzisiaj mieliśmy bardzo poranne wstawanie i bardzo poranny lot, więc myślę, że wszyscy zmęczeni na analizę i na komentarze przyjdzie czas. Natomiast no, ja z ogromnym smutkiem przyjąłem wynik głosowania jurorów, bo moim zdaniem Justyna została niedoceniona i ktoś się pogubił chyba.
Jak pan ocenia tę dysproporcję pomiędzy głosowaniem jury, a pomiędzy głosowaniem publiczności?
Ona mnie boli osobiście, natomiast ocenę w sensie analizy tego, co się wydarzyło, to na to przyjdzie czas. To jest za wcześnie, trzeba przeliczyć punkty, zobaczyć, od kogo dostaliśmy, od kogo dostawaliśmy, nie dostaliśmy. Nie wiem też, gdzie tkwi sedno tej, moim zdaniem, niezasadności głosu, bo trudno, aby profesjonaliści, tak, bo jury składa się z profesjonalistów, nie wychwycili fenomenu Justyny, jej 4 oktaw w głosie, poziomu śpiewania i poziomu całego widowiska. Więc moim zdaniem oczywiście nie musieliśmy wygrywać tego głosowania, ale punktów było zdecydowanie za mało niż to, czego oczekiwałem.
Jeżeli mielibyśmy brać pod uwagę tylko i wyłącznie punktację od publiczności, to Justyna Steczkowska zdobyłaby miejsce 7. Pojawiło się dużo pytań, czy w ogóle stosowne jest to, aby punktacja jury była też tak istotna w tym konkursie i czy może nie lepiej byłoby po prostu pozostawić już tylko decyzyjność w rękach widzów i publiki. Co pan o tym myśli?
Pani jest młodą osobą, państwo pewnie oglądający też. Ja przeżyłem to już wszystko, o czym państwo w tej chwili mówią, czyli również w latach 2000 przeżyłem ten pomysł na to, żeby nie było jury. I wtedy się okazywało, że wszyscy zaczęli narzekać również na ten pomysł, ponieważ nie było drugiej nogi w konkursie i zaczęło się głosowanie geograficzne, koleżeńskie, takie geopolityczne bym nawet nazwał. Skandynawowie na siebie głosowali, Bałkany na siebie i tak. Także my to już ćwiczyliśmy na Eurowizji i ja rozumiem oczywiście pretekst do tego typu dywagacji, ale myślę, że w półfinałach właśnie jest ten pomysł, że nie głosuje jury, tylko widzowie decydują o tym, kto wchodzi do finałów. Natomiast w finale ta druga noga jest potrzebna, takie równoważenie jednak tych wyników, bo moglibyśmy zajść o jeden krok za daleko. Aczkolwiek w tym roku w głosowaniu jurorskim, jeśli chodzi oczywiście o kontekst Polski, to ktoś się pogubił.
A co jest w ogóle brane w tym głosowaniu jurorskim? Jakie aspekty?
To proszę pytać jurorów, nie mnie. Dobrze? Ja nie głosowałem.
Dobrze. Dobrze, myślałam, że może pan wie. To jak pan ocenia w takim razie, już będziemy oczywiście kończyć, bo wiem, że jest pan zmęczony, tak wysoką pozycję Izraela, bo to też wzbudziło sporo kontrowersji.
Biegnie, tak. To też trzeba przeanalizować, skoro rzeczywiście Izrael wylądował tak wysoko, co też nie było w żaden sposób przedmiotem przewidywań. Ale Eurowizja to jest właśnie takie widowisko, które mnie pasjonuje ze względu na nieprzewidywalność. Tak? Dzisiaj wszyscy się zastanawiamy, dlaczego Justyna tak mało punktów, dlaczego piosenka, która zresztą pięknie zaśpiewana i bardzo dobra ballada eurowizyjna wylądowała tak daleko, a na przykład równie fajne ze Szwajcarii czy z Holandii troszkę niżej. Nie wiem, naprawdę. No to jednak z tego, co wiem, 160 milionów ludzi ogląda, pewnie nie wszyscy, ale jednak większość głosuje. Różne gusta na całym świecie. Proszę zwrócić uwagę, że jest też dołożone głosowanie tak zwanej reszty świata, które jest traktowane jako jedno dodatkowe państwo. Tak? Te wszystkie głosy są przeliczane na jedno państwo, czyli mówi się o tym, że głosuje 37 państw, ale tak naprawdę głosuje 38. Dlatego, że mamy jeszcze to głosowanie internetowe reszty świata, więc te proporcje 50 na 50 nie są idealnie równe. Troszkę więcej głosu ma i tak już publiczność. Więc no, to jest zjawisko socjologiczne, troszkę wyścigi muzyczne, których ja nie lubię, ale uwielbiam komentować Eurowizję za to i lubię takie zaskoczenia, bo one dają asumpt do jakichś przemyśleń i zastanowienia się, co w przyszłym roku. Pewnie też nas zaskoczy i dlatego 160 milionów ludzi ogląda Eurowizję.
A jak panu podobał się recap utworu Gaja?
Co mi się podobało?
Recap, czyli to podsumowanie, ten fragment, który widzieliśmy na samym końcu.
No, nie podobało mi się i to jest ukłon do telewizji szwajcarskiej i realizatorów tego widowiska, co tam się wydarzyło, że nagle Justyna wisiała tylko na linach i nie było muzyki. Natomiast wiem, bo już się na lotnisku dowiedziałem, że to podlega szerokiej narodowej dyskusji, czy to mogło wpłynąć na wyniki jurorskie. Otóż nie mogło wpłynąć w żaden sposób na wyniki jurorskie, ponieważ jurorzy głosowali wcześniej. Więc to nie ma się co nad tym zastanawiać. Natomiast to jest niefajne, ewidentnie.
To ja tylko nadmienię, że podobno ten fragment został wybrany właśnie przez Justynę.
No, fragment być może tak, natomiast bez dźwięku to chyba nie wybrany przez Justynę, tak mi się wydaje.
Okej, to już ostatnie pytanie. Jak pan w takim razie ocenia zwycięzcę tegorocznego konkursu?
Idzie to młody, bardzo zdolny człowiek, który występuje w Operze Wiedeńskiej, dysponuje kontratenorem, więc bardzo ciekawym i rozchwytywanym głosem operowym. Natomiast no, myślę, że jego życie się w tej chwili zmieni i będzie musiał już skręcić w stronę muzyki bardziej popularnej i bardziej show niż opera. No, ale on, myślę, jest takim dosyć bezpośrednim kontynuatorem trendu, sznytu, jak to nazwiemy, ale Nemo z zeszłego roku szwajcarskiego, prawda? To było mniej więcej to samo, tylko inaczej.